Tablica jest zaindeksowanym zbiorem obiektów wszystkich tego samego typu. Tablica jest dobra w przypadku przechowywania stałej liczby wartości lub referencji. I dwie szczególne cechy tablicy polegają na tym, że zawiera ona stałą liczbę elementów w określonej kolejności. Jako przykład wyobraź sobie, że z jakiegoś powodu musimy przechowywać miesiące w roku. Oczywiście jest 12 miesięcy i zawsze będzie 12 miesięcy. To jest stały rozmiar. A miesiące mają również określoną kolejność. Luty zawsze przychodzi po styczniu, marzec zawsze przychodzi po lutym, kwiecień zawsze przychodzi po marcu i tak dalej. I w naszym pierwszym demo wykorzystamy miesiące w roku jako przykład, aby pokazać, jak utworzyć instancję tablicy i wyświetlić wszystkie jej elementy. Przejdźmy do Visual Studio. Jestem teraz w Visual Studio z nowo utworzoną aplikacją konsolową i gdybym chciał jednego stringa, jedną zmienną typu string, to zrobiłbym coś takiego. A następnie zainicjowałbym go odpowiednim tekstem. Ale powiedziałem, że chcemy wszystkie miesiące w roku, więc to jest 12 stringów, więc potrzebujemy kolekcji stringów. I napiszę teraz potrzebny nam kod i przeanalizujemy go po wpisaniu. Deklaruję tutaj typ jako ciąg znaków, po którym następują nawiasy kwadratowe. I te nawiasy kwadratowe są kluczowe. To one mówią kompilatorowi, że nie jest to pojedynczy string, ale tablica stringów lub dowolnego innego typu, który znajduje się przed tymi nawiasami kwadratowymi. I tablicę można zainicjować w momencie jej tworzenia przez dostarczenie listy wartości ograniczonych nawiasami klamrowymi. I aby zainicjalizować tablicę, możesz zobaczyć, że wymieniłem wszystkie 12 stringów, które się w niej znajdą w środku i są one oddzielone przecinkami. I mamy tutaj te nawiasy klamrowe wokół całego zestawu stringów. A ponieważ cała ta rzecz jest pojedynczą instrukcją w języku C#, no to tutaj na końcu mamy średnik. Istnieją oczywiście inne sposoby inicjowania tablicy, które omówię w następnym rozdziale, ale to jest najprostszy sposób, jeśli z góry wiesz, jakie dane trafią do tablicy. To nam na razie wystarczy.